To kolejny odcinek Podkarpackich Rozmów. A dzisiaj gościmy w naszym studiu radnego miasta Strzyżowa, pana Tomasza Wójtowicza. Witam serdecznie.
Dzień dobry panu, dzień dobry państwu.
Zdecydowanie najwięcej dzisiaj porozmawiamy o Strzyżowie, natomiast zanim przejdziemy do takiego meritum, chciałbym pana zapytać, bo opublikował pan w naszym portalu zresztą dwa teksty bodajże poświęcone między innymi małym miastom. I chciałbym, żeby zdefiniował pan, co tak, czym tak naprawdę jest małe miasto, bo czasami my tutaj w Rzeszowie mówimy, w porównaniu, porównując się na przykład z Warszawą, że jesteśmy małym miastem. Jak to wygląda z takiego bardziej teoretycznego punktu widzenia?
E, dziękuję bardzo za zaproszenie i możliwość porozmawiania z Państwem. Jeśli chodzi o definiowanie, czym są małe, ma, małe miasta, to wydaje mi się, że należy zacząć od tego, że nie ma jednej powszechnej definicji, czym są tak naprawdę małe miasta. Nie ma precyzyjnie, powszechnie obowiązujących parametrów, które by wskazywały na to, czy mamy do czynienia z małym miastem, czy ze średnim miastem. Podejście na przykład pierwsze mówi o tym, że małe miasto jest to miasto, które liczy do dwudziestu tysięcy mieszkańców. Podejście inne, z którym się spotkałem, mówi o tym, że małe miasto jest to miasto, które liczy do pięćdziesięciu tysięcy mieszkańców. Więc to zależy od podejścia. Jeżeli, jeżeli dyskutując o małych miastach wybierzemy to podejście pierwsze, które wskazuje, że jest to do dwudziestu tysięcy mieszkańców, to wszystkie miasta do dwudziestu tysięcy mieszkańców będziemy traktować jako, jako, jako małe miasta. Więc wydaje mi się, że na Podkarpaciu, niezależnie czy to jest to podejście pierwsze, czy drugie weźmiemy pod uwagę, to na Podkarpaciu mamy co najmniej kilka takich miast. To jest, to oczywiście Strzyżów, ale nie tylko Strzyżów, to jest jeszcze to jest Brzozów, to jest Lubaczów, to jest Kolbuszowa, to jest Nisko. Więc tych miast na Podkarpaciu jest co najmniej kilka. W Polsce są to miasta z reguły powiatowe. Są to, tych miast w całej Polsce jest wciąż bardzo dużo, bo generalnie faktem jest, że rozwój społeczno-gospodarczy koncentruje się wokół dużych czy średnich miast, natomiast nie należy zapominać też o małych miastach. Szacuje się, że w Polsce cały czas w tych miastach mieszka co najmniej kilka milionów ludzi, mówi się o pięciu milionach ludzi, którzy mieszkają w małych, w małych miastach, więc obok tego zainteresowania dużymi miastami, albo inaczej, koncentrując uwagę na dużych miastach czy średnich, nie należy też zapominać o miastach, o, o miastach małych, gdzie wciąż to jest kilkumilionowa populacja, która zamieszkuje te miasta. I czy to myśląc o tych miastach w kategoriach naukowych, prowadzenia badań naukowych, czy też w kategoriach samorządowych i administracyjnych, trzeba o tych miastach pamiętać i dostosowywać strategię rozwoju całego kraju także pod kątem tychże miast.
No właśnie, czy z perspektywy rozwoju nie jest tak, że te małe miasta stoją trochę na takiej straconej pozycji? Czyli na przykład mamy w, tu na Podkarpaciu duży ośrodek miejski, jakim jest Rzeszów, który drenuje tak naprawdę okoliczne powiaty. Czy nie jest tak, że właśnie takie miejscowości jak Strzyżów no są już z miejsca na przegranej pozycji?
Faktem, te, ten proces, który Pan powiedział, jest po prostu faktem, czyli e, e, to jest, to obserwujemy nie tylko na Podkarpaciu, ale też w Małopolsce, Wielkopolsce, w innych województwach Polski. Wydaje mi się, że te procesy są podobne, czyli duże miasta drenują te po prostu małe, małe, małe miasta. Mamy do czynienia z, od wielu lat w Polsce z emigracją, zarówno zagraniczną, ale też we, we, wewnątrzkrajową, z małych ośrodków miejskich do dużych ośrodków miejskich. I to wydaje mi się, że to nie tylko Podkarpacie, Nie, nie tylko relacja Strzyżów-Rzeszów, ale to jest relacja każdego małego miasta w Polsce do dużego miasta, miasta w Polsce. E, czy mimo tych oczywistych procesów, jakie zachodzą, bo są one, to one są naturalne, w dużych miastach koncentruje się życie gospodarcze, biznesowe, kulturowe, sportowe, rozrywkowe, akademickie, to jest rzecz naturalna, ogólnopolska, czy nawet światowa, można by powiedzieć. Natomiast nie wydaje mi się, że Znaczy, wydaje mi się, że należy unikać stwierdzeń, że to już te małe miasta są skazane na, z automatu na, na porażkę. To znaczy, wydaje mi się, że w przypadku małych miast, takich jak Strzyżów, po prostu ten potencjał nie do końca jest wykorzystywany, czy też nie był wykorzystywany. Warto, warto, warto na to w ten sposób patrzeć. Warto również zwrócić uwagę również na to, no, co trzeba zrobić, jak trzeba zmienić tą strategię i na poziomie całego kraju, ale też lokalne stra- strategie w, tak, w taki sposób, żeby wykorzystać ten potencjał małych miast, żeby ograniczyć te negatywne procesy, które postępują dla tych małych miast, takie właśnie jak emigracja, takie jak wyjazdy, jak malejąca liczba miesz- mieszkańców. Wykorzystać i podejmować takie decyzje administracyjne, czy to na poziomie centrali kraju, czy na poziomie Warszawy, czy na poziomie lokalnym, żeby te negatywne procesy ograniczać, a są ku temu narzędzia, żeby, żeby, to, żeby to po prostu robić i wykorzystywać te szanse, ten potencjał, który jest w małych miastach, żeby rozwój miał miejsce nie tylko w dużych miastach, ale także właśnie w tych, w tych małych.
To porozmawiamy teraz może o tym potencjale Strzyżowa. Co tak naprawdę wyróżnia Strzyżów, jaka jest jego specyfika?
E, Więc Strzyżów, podobnie jak inne małe miasta, mają swoje, swoje walory. Walory przede wszystkim są to walory wielorakiego rodzaju, to znaczy z jednej strony mogą być to walory, które wynikają z historii, to znaczy z procesów czy to urbanizacyjnych, czy procesów inwestycyjnych, które miały miejsce w, w, w historii i to jest już pewien potencjał, który w tych miastach już po prostu jest. To są, to mogą być walory przyrodniczo-krajobrazowe, które, które należy wykorzystać. To mogą być, to mogą być, to moc, tymi mocnymi stronami może być infrastruktura, która jest albo która dopiero będzie. Tymi walorami też może być potencjał ludzki, tymi walorami mogą być lokalne elity, to też jest, to też jest ważne. Więc jeśli chodzi o, więc jeśli chodzi o ten potencjał na przykład turystyczny, to wydaje mi się, że to jest potencjał wciąż jeszcze niewykorzystany.
Mówi się o Strzyżowie, o tego rodzaju miastach jako brama do Bieszczad, prawda, jako brama, jako brama, jako brama Bieszczad. Organizowane są cykliczne wydarzenia sportowe, czy to biegowe, czy Nordic Walking, czy wcześniej rowerowe. Wydaje mi się, że tutaj turystyka kajakowa wciąż nie jest wykorzystywana w pełni. Strzyżów ma bogate tradycje, jeśli chodzi o turystykę kajakową i tutaj w tym kierunku należałoby ukierunkować rozwój, rozwój turystyczny. I tak jak mamy na Podkarpaciu Bieszczady wspominane, tak mamy Roztocze, tak wydaje mi się, że należy tutaj podjąć wielki wysiłek ku temu, żeby stworzyć nowy taki obszar turystyczny, czy nową markę, jaką jest Pogórze. Pogórze, które by obejmowało między innymi właśnie powiat Strzy-, Strzy-, Strzyżowski. Pogórze, które by się kojarzyło z wydarzeniami sportowymi, takimi właśnie jak wydarzenia, jak wydarzenia biegowe, Nordic Walking, jak rowerowe, czy wspominana właśnie wcześniej turystyka kajakowa. Więc odnoszę wrażenie, że ten potencjał jest i może być wykorzystywany jeszcze, jeszcze intensywniej, jeszcze lepiej niż, jeszcze lepiej niż do, do tej pory. Zwłaszcza że mamy potencjał tutaj, mamy obiekty, w powiecie strzyżowskim mamy obiekty, których de facto nie ma w, cała, w całej Polsce. To są, to są obiekty odwiedzane przez, nie tylko przez mieszkańców Podkarpacia, ale odwiedzane są przez mieszkańców spoza Polski, z Europy, z Europy Zachodniej, czyli mamy tunel schronowy w Strzy-, w Strzyżowie i mamy również podobne obiekty naziemne, tunele naziemne w gminie, w gminie Frysztak, w, w Stępinie. Obiekty historyczne z okresu drugiej wojny, drugiej wojny światowej, których zainteresowanie, którymi zainteresowanie z roku na rok rośnie. Osób odwiedzających te obiekty jest, jest coraz więcej. Więc mamy na pewno ten potencjał turystyczny. Co do tego potencjału biznesowego na przykład, czy gospodarczego, no tutaj, tutaj akurat historia Strzyżowa, pewnie nie tylko Strzyżowa, tylko też innych miast, ułożyła się jak się ułożyła. No niestety niepomyślnie dla, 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 dla naszego miasta. Niestety te procesy odpływu miesz-, mieszkańców, nie napływu, ale odpływów były de facto zawsze. Z tego, co ja kojarzę, badając źródła na temat, czytając na temat historii Strzyżowa, to w dwudziestoleciu międzywojennym, kiedy, kiedy budowano, rozbudowano Centralny Okręg Przemysłowy, wtedy pojawiły się podobno, tak mówią źródła, plany budowy, plany budowy fabryki produkującej amunicję na potrzeby Wojska Polskiego, która miała być zlokalizowana właśnie w okolicach Strzy-, Strzyżowa. Dlaczego to mówię?
Ponieważ Strzyżów nie położony do dzisiaj, droga ekspresowa S dziewiętnaście ma to zmienić, nie położony wzdłuż takich najważniejszych linii kom- komunikacyjnych, nie powstawały wcześniej jakieś wielkie zakłady prze, przemysłowe na terenie samego miasta czy w jego, w jego, w jego okolicach. I te plany dwustulecia międzywojennego miały to, miały to zmienić. Niestety, jak wszyscy wiemy, wybuch drugiej wojny światowej zatrzymał te po prostu plany. E, Więc nie było kultury, niestety, mówię to niestety, nie było kultury budowania wielkich zakładów prze, przemysłowych, wielkich osiedli mie, mieszkaniowych. Pojawiło się, pojawiły się one, pojawiły się one w latach siedemdziesiątych, czyli w tak zwanej dekadzie Gierka, kiedy Edward Gierek i ówczesny rząd P R L u, jak wszyscy wiemy, przeprowadził tak zwaną próbę uprzemysłowienia Polski. Próba uprzemysłowienia Polski polegała na nauczenia z Polski kraju przemysłowego, z rolniczo-przemysłowego na przemysłowo-rolniczy i rozbudowy wielkich zakładów przemysłowych w całej, w całej, w całej Polsce. I wtedy w latach siedemdziesiątych również w Strzyżowie, w malutkim miasteczku, zaczęły powstawać wielkie zakłady przemysłowe, takie jak fabryka, jak fabryka maszyn, która była zakładem terenowym kombinatu Stalowa Wola, czy fabryka mebli, czy Polsport w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym pierwszym roku, czyli fabryka produkująca piłki sportowe na rynek krajowy czy zagraniczny. I to były wielkie inwestycje, wielkie inwestycje. Wydaje mi się, że chyba jedyne w takiej skali w historii Strzyżowa, czyli pierwsza połowa lat siedemdziesiątych. Niestety, mówię niestety, te zakłady nie zostały zmodernizowane, dostosowane do wyzwań gospodarki rynkowej i niestety na początku lat dziewięćdziesiątych one, one w większości upadły. No w związku z tym początek lat dziewięćdziesiątych to był kolejny bardzo trudny okres, bardzo trudny okres w historii, w historii miasta. I ta, i, i, i po prostu ta próba uprzemysłowienia ponowna nie miała miejsca do dnia dzisiejszego. W związku z tym ta oczekiwanie ze strony mieszkańców na, na ponowne próbę ponownego uprzemysłowienia jest bardzo, jest bardzo duża. Nadzieją jest droga S, S dziewiętnaście, która, która, na którą oczekujemy, że zostanie oddana do użytkowania. Być może to będzie kolejny impuls, taki ostateczny impuls, dzięki któremu pojawi się zainteresowanie, zainteresowanie i, i, i jakiś zakład przemysłowy, innowacyjny zakład przemysłowy się pojawi w samym mieście czy w jego, w jego, w jego okolicach. Na to bardzo, na to bardzo liczymy. Więc mamy, więc, więc, więc mamy ten potencjał turystyczny, mamy ten potencjał, ten potencjał biznesowy, który on, który on na pewno się zmieni pod, pod wpływem drogi ekspresowej S, S dziewiętnaście.
Mamy na przykład ludzi, to, to mamy spo, spo, społeczeństwo lokalne. Wydaje mi się, że społeczeństwo lokalne w Strzyżowie, tak samo jak w innych miastach, miasteczkach na Podkarpaciu czy w całej, czy w całej Polsce, jest to społeczeństwo ciężko pra-, pracujące. Mówi się o tak zwanej do-, doktrynie Polaków jako całego narodu. To jest też wynik, to jest też taki raport, który opublikowany został kilka lat temu, doktryna Polaków, która mówi o tym, że Polacy generalnie są jednym z najbardziej ciężko pracujących i, i przedsiębiorczych narodów w Europie. Więc to społeczeństwo, te lokalne społeczeństwa są właśnie takie. To są społeczeństwa ciężko pracujące, to są spo-, społeczeństwa przedsiębiorcze, to są spo-, społeczeństwa dbające o, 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 o swój majątek. Więc na pewno ludzie też to są, to jest kolejny, to jest kolejny potencjał, kolejny, kolejny atut małych miasteczek w Polsce.
Wspomina Pan o tym potencjale, który tkwi w Strzyżowie, natomiast no, też nie, nie da się ukryć, że Strzyżów jako typowe mniejsze miasto w Polsce przeżywa też swoje problemy. Ja pamiętam, kiedy dwa lata temu znajoma zabrała mnie na spacer po Strzyżowie. O ile rzeczywiście można powiedzieć, że to centrum rzeczywiście się rozwinęło, że wygląda dość estetycznie, o tyle jak się pójdzie trochę w głąb miasta, o tyle y, zaczynają się pojawiać tabliczki do wynajęcia, na sprzedaż.
Mhm.
Dużo kamienic też, mam wrażenie, jest jeszcze zaniedbanych i no to są takie śladowe, można powiedzieć, problemy. A jakie jeszcze generalnie problemy to miasto przeżywa w tym momencie?
Wydaje mi się, że to można rozwinąć to, co powiedzieliśmy do tej pory, czyli, e, czyli obok e, odpływu mieszkańców, który jest e, poważnym wyzwaniem, nie tylko Strzyżowa, ale wydaje mi się w większości czy wszystkich małych miasteczek w Polsce odpływ mieszkańców. Odpływ mieszkańców powoduje generalnie też spadek dochodów własnych samorządów. Tak? To znaczy im mniej, im mniej, im mniejsza liczba mieszkańców, tym mniejsze są wpływy podatkowe w ramach funkcjonowania samorządu gminnego i, i, po, i powiatowego. Temu towarzyszy również ujemny przyrost naturalny, to znaczy coraz, coraz mniej osób, coraz mniej miesz-, mieszkańców przychodzi na świat, a coraz, a coraz więcej niestety od nas odchodzi. Więc to jest odpływ mieszkańców, to jest, to jest, są procesy demograficzne niekorzystne. Co jeszcze? Poza oczywiście tą sferą biznesową też, o której, o której wspo-, wspo-, wspomniałem. Na pewno wyzwaniami i, pro-, i, i problemami jest chociażby, jest chociażby kwestie komunalne, usług ko-, komunalnych, usług publicznych, takich jak, jak kanalizacja. Niestety w Strzyżowie wciąż większość gminy i nawet niektóre, a niektóre obszary miasta są wciąż nieskanalizowane i ten problem dotyczy wielu małych miasteczek w Polsce. Są to projekty kanalizacyjne, są bardzo kosztowne, tu jest konieczność sięgania po środki z zewnątrz.
I w związku z tym to jest bardzo, to jest duże wyzwanie. Wydaje mi się, że problem kanalizacji jest to, będzie jednym z największych wyzwań kolejnych, kolejnych kadencji samorządów lokalnych. Według danych z dwa tysiące dziewiętnastego roku trzydzieści siedem do trzydziestu ośmiu procent gminy, gminy Strzyżów było skanalizowanej. Więc na pewno jest to, jest to kanalizacja. Pojawia się problem wody. Czy to, czy to braku wody, czy też jakości wody, więc wydaje mi się, że poprawa inf- infrastruktury w tym, w tym zakresie jest też, jest też konieczna. Oczywiście braki wody też dotyczą, też, też odnoszą się do kwestii pór roku, temperatury, suszy i tak dalej, intensywności zimy, po poziomu śniegu i tak dalej. To są to, są to kwestie niezależne od samorządów, ale ewidentnie problem wody występuje. W tych miejscowościach, gdzie, gdzie nie ma wodociągów miejskich, on po prostu jest i temu też, temu też na pewno należało będzie stawić, stawić czoło. Więc to są tak, więc to są, to z tych wyzwań jest znacznie, jest, jest znacznie więcej. One wiążą się, tak jak powiedziałem już, podsumowując trochę, z kwestiami demograficznymi, odpływem mieszkańców, kwestiami usług komunalnych, czyli kanalizacja, wciąż infrastruktura drogowa, więc to są nakłady, które de facto będą musiały być kontynuowane przez wiele lat. Dróg jest coraz więcej, drogi są komunalizowane, są przejmowane przez, przez samorządy, jest ich coraz więcej. W związku z tym te nakłady na infrastrukturę drogową są, są, są konieczne. Poprawa bezpieczeństwa, czyli kwestia chodników, czy to przy drogach powiatowych, czy przy drogach wojewódzkich. Kwestia oświetlenia, kwestia oświetlenia ulic też jest też bardzo, też bardzo istotna. I tutaj poruszyłbym jeszcze kwestię oświaty. Akurat oświata uważam jest jedną z, naj, z najmocniejszych, z najmocniejszych stron powiatu strzyżowskiego. Wskazują na to wyniki, wyniki zdawalności matur, więc ta edukacja oczywiście na poziomie samorządu gminnego opiera się na szkołach podstawowych, na poziomie samorządu powiatowego opiera się na liceum ogólnokształcącym, na zespole szkół technicznych, na centrach kształcenia zawodowego w Dobrzechowie i, i Czudcu oraz na specjalnych ośrodkach szkolno-wychowawczych tak, także. I to jest jedna z mocniejszych stron powiatu strzyżowskiego. Więc wydaje mi się, że kwestia edukacji, czyli jak mówią niektórzy, królowej spraw powiatowych, powinna być także rozwijana, bo jest ona niewątpliwie jedną z naszych najsilniejszych stron.
Kiedy mówił Pan o potencjale Strzyżowa, wielokrotnie mówił Pan, czym Strzyżów może być. Natomiast zawsze jest ta kwestia, czym może być, a jak rzeczywiście to się dalej potoczy. Więc jak Pan przewiduje, czy rzeczywiście te problemy, o których mówimy, te szanse, które Pan wspomniał, czy one są rzeczywiście możliwe do ziszczenia, czy też w przypadku problemów do rozwiązania?
Oczywiście uważam, że, oczywiście uważam, że są do, do, do zrealizowania. Tu jest oczywiście kwestia spełnienia kilku warunków, w moim odczuciu kilku, kilku warunków, aby Strzyżów, okolice Strzyżowa się, czy powiatu strzyżowskiego, czy cały powiat strzyżowski się dynamicznie rozwijał, to na pewno potrzebna jest aktywność lo- lokalnych elit. To znaczy problemy same się nie rozwiążą. Potrzebna jest bardzo duża aktywność na poziomie nie tylko tych samorządów lokalnych, ale samorządu i wojewódzkiego, i aktywność na poziomie administracji państwowej, a czasami nawet europejskiej, więc na pewno tych aktywność lokalnych elit jest bardzo ważna. Ich zaangażowanie w to, aby, aby były pozyskiwane środki zewnętrzne właśnie na kanalizację, właśnie na drogi, na oświetlenie i na wiele innych, i na wiele innych kwestii. Jeśli chodzi o projekty roz, rozpoczęte, bo niektóre projekty zostały już rozpoczęte i należy je kontynuować, dopilnować i ulepszać. To są na przykład projekty infrastrukturalne, więc tutaj, na, więc tutaj wydaje mi się, że należy wykorzystywać tak, jak to do tej pory ma miejsce, a ewentualnie ulepszać, zwiększać, rozszerzać funkcjonowanie kolei aglomeracyjnej o kolejne miejscowości, gminy i tak dalej. Oczekujemy, tak wspominałem, na oddanie do użytkowania drogi ekspresowej S dziewiętnaście z węzłem miejscowości Żarnowa. Mamy nadzieję, że to będzie nie tylko ułatwienie dla mieszkańców w komunikowaniu się z północą i południem naszego województwa, bo podróżowanie drogą wojewódzką dziewięć osiem osiem jest uciążliwe, jest bardzo uciążliwe, ale to też droga ekspresowa to też impuls biznesowy. Taką mamy nadzieję, że, te, że takim będzie. Więc niektóre projekty trzeba było kontynuować, czy też do, czy do, czy dopilnować, żeby one były zrealizowane, kontynuowane, tak jak kolej, tak jak droga, jak droga ekspresowa. Na pewno, na pewno mocną stroną jest taką, która może przyczyniać się do tej poprawy rozwoju społeczno-gospodarczego całego powiatu, jest wspominana przez, przeze mnie edukacja. Na pewno też należy ją traktować w sposób priorytetowy, rozwój, doinwestowanie oferty, dostosowanie oferty do potrzeb uczniów, rynku pracy, szkół, szkół średnich, techników, centrów kształcenia zawodowego. Na pewno, na pewno te potencjał finansowy, czy to samorządów gminnych wchodzących w skład powiatu strzyżowskiego, czy, czy samego samorządu powiatowego jest niewystarczający, żeby tym wyzwaniom sprostać i zaspokoić te wszystkie potrzeby, o, o których mówię. Więc tu wracamy do tej aktywności elit. Umiejętność pozyskiwania środków. Pozyskiwania środków na poziomie krajowym, na poziomie europejskim w tak skuteczny sposób, żeby te środki zewnętrzne były tym impulsem rozwojowym, czy to w zakresie wspominanej kanalizacji, dróg, oświetlenia, ochrony środowiska szeroko pojętej, odnawialnych źródeł energii i tak dalej.
Tutaj wspomniał Pan o zaangażowaniu elit, więc może tę rozmowę zakończmy, przechodząc do kwestii właśnie samych elit, czyli jak Pan ocenia mijającą kadencję w Radzie Miasta? No tutaj też istotna jest kwestia, czy Pańskim zdaniem rzeczywiście te elity wsłuchują się w głos mieszkańców? No tutaj jako Fundacja Misji Obywatelskiej też mieliśmy okazję rozmawiać z mieszkańcami o problemach i jak Pan ocenia, czy rzeczywiście ten głos jest słyszalny mieszkańców w Radzie?
E, więc pyta Pan o mijającą kadencję w Radzie Miejskiej. E, mijająca kadencja w Radzie Miejskiej e, była, była bardzo dużym wyzwaniem. Ja to tak odbieram. Była bardzo dużym wyzwaniem, ponieważ żaden samorząd w Polsce, czy to w Strzyżowie, czy w Rzeszowie, czy w jakimkolwiek innym mieście, czy, czy, w, czy w Brzozowie, czy małym, czy dużym mieście, nie działa w izolacji, nie działa w pewnej, w pewnej próżni. Na samorządy oddziałują procesy te, które mają miejsce w całym kraju, na cały, w całej Europie czy na całym świecie. Więc w tej kadencji dwa tysiące osiemnaście dwa tysiące dwadzieścia cztery, więc po pierwsze ta kadencja była wydłużona, to było ponad pięć i pół roku, więc po pierwsze ona była bardzo, była, była, była bardzo długa. Po drugie, wpływ na nią miały procesy niezależne od samorządów w Polsce, czyli mieliśmy do czynienia po pierwsze z pandemią, która również była wielkim wyzwaniem dla samorządów, izolacją i tak dalej. Po drugie, mieliśmy do czynienia z wojną rosyjsko-ukraińską, czyli kwestia imigracji i tak dalej. Mieliśmy kwestię zaopatrywania mieszkańców w węgiel, to pamiętamy wszyscy, więc pojawiały się wyzwania, na które samorządy nie miały wpływu, które musiały sprostać. I wiele tych zadań przyjmowały te samorządy na najniższym szczeblu, czyli właśnie samorządy gminne, czyli tych zadań było bardzo dużo, było więcej po prostu niż, niż zwykle. Więc to było wielkie wyzwanie. Ta kadencja była wielkim wy-, wyzwaniem dla wszystkich samorządów. Wydaje mi się, że ta kadencja była też szansą dla tych samorządów, które potrafiły to umiejętnie wykorzystać, bo pojawiło się szereg programów dla samorządów, programów, które miał, za pomocą których można było finansować rozwój, rozbudowę dróg, oświetlenia, kanalizacji i tak dalej. Pojawiły się programy takie jak Polski Ład w wielu edycjach, w wielu edycjach, jak Fundusz Roz-, Rozwoju Dróg, jak Fundusz Inwestycji Lokalnych, więc poja-, więc miały, funkcjonowały programy rządowe, które samorządy, te aktywne samorządy mogły aktywnie mogły w nich partycypować i wykorzystywać te, te środki na inwestycje. Czyli pojawił, czyli pojawiała się możliwość pozyskiwania środków na, tak jak wspominałem, na rozbudowę dróg, na kanalizacji, na infrastruktury sportowej. W związku z tym właśnie to jest, to są te szanse. To są te szanse. Wydaje mi się, że w każdej kadencji samorządu pojawiają się pewne szanse, które trzeba wy-, wykorzystywać. Trzeba aplikować do tych programów, które się pojawiają, a zwłaszcza w tych, gdzie finansowanie jest bardzo atrakcyjne. Czyli ten wkład własny samorządów jest bardzo, nie, bardzo niewielki. W pewnych kadencjach sam samorządu to może być tak, że to jest, że to są programy, które w dużej części odnoszą się do ochrony środowiska, w innych do infrastru-, infrastruktury szeroko, szeroko po, po, pojętej. I mądrością tych właśnie lokalnych elit jest umiejętność zabiegania o te środki i powiedziałbym nawet takiego zabiegania dość dość agresywnego, to znaczy małe miasta, które są, które są, które są świadome, znaczy elity powinny być świadome tych, tych, tego, tego, co Pan powiedział na początku, tego, tego nierównego starcia między, między dużym miastem a małym miastem. I kiedy pojawiają się takie możliwości, to małe miasta i elity tych małych miast powinny bardzo intensywnie, bardzo zdecydowanie, odważnie zabiegać o te środki. Powinny jeszcze, jeszcze intensywniej niż te elity w dużych miastach o to zabiegać, prawda? Wykorzystywać każdą szansę, jaka się pojawia na, na pozyskiwanie środków, bo tych środków własnych pochodzących od spływów podatkowych jest po prostu, jest po prostu znacznie mniej. Dla mnie osobiście ta kadencja to była kadencja takiej bardzo intensywnej pracy. To była kadencja bardzo, bardzo, bardzo in, intensywnej pracy. Ja zaczynając pracę w samorządzie wychodziłem z założenia, że po pierwsze mandat radnego ma charakter służebny wobec, miesz- wobec mieszkańców, czyli, czyli radny jest reprezentantem mieszkańców w samorządzie, w tym przypadku w samorządzie gminnym. W związku z tym musi ich reprezentować, musi mieć, musi być otwarty na potrzeby miesz- mieszkańców, interweniować w urzędach, różnych urzędach na prośbę miesz- miesz- mieszkańców. Też wyszedłem z zało- założenia, że radny jest radnym wszystkich mieszkańców, to znaczy niekoniecznie tylko mieszkańców z okręgu wyborczego, którego ten ci mieszkańcy radnego wybrali, ale jest radnym wszystkich mieszkańców i też tak starałem się ten mandat wykonywać, żeby starać się reprezentować mieszkańców całej, całego miasta, czy wręcz całej, całej gminy, a nie tylko, a nie tylko własnego okręgu wyborczego. Też wyszedłem z tego założenia, o którym tu wielokrotnie rozmawialiśmy, że konieczna jest ta aktywność tych lokalnych elit, więc wyszedłem z założenia, że mimo tego, że mandat jest przypisany do określonego poziomu samorządu, czy to gminny, czy powiatowy, czy wojewódzki, to jednak, żeby on był skuteczny, bo wbrew pozorom radny ma, do, ma dość dużą sprawczość, ma dość dużą sprawczość i ma dość duży mandat wynikający z wyborów de- demokratycznych, więc on powinien być aktywny nie tylko na tym poziomie, gdzie funkcjonuje, czyli nie tylko interweniować w samym urzędzie miejskim, czy jednostkach organizacyjnych Urzędu Miejskiego w imieniu mieszkańców, ale też powinien to robić na jak, jak najszerzej, czy to czy w instytucjach rządowych, administracji zespolonej czy niezespolonej, w konkretnym mieście, gdzie jest radnym, czy, czy, czy w Rzeszowie, gdzie jest, jest mnóstwo urzędów, Urząd Marszałkowski, gdzie też mieszkańcy mają swoje potrzeby, mają, mają też zaspokaja potrzeby miesz- mieszkańców. Więc też wyszedłem z założenia, że radny powinien być aktywny nie tylko na tym poziomie, gdzie funkcjonuje, ale prowadzić działalność szerzej, interweniować w imieniu mieszkańców szerzej, zabiegać o środki dla swojego miasta szerzej. No, w związku z tym dla mnie osobiście była to kadencja taka dość intensywnej pracy, bo pojawiały się możliwości, możliwości po prostu zaspokajania potrzeb lokalnych w różnych instytucjach i ta praca radnego mogła być efektywna w ramach pracy dla swojego miasta, dla Ochotniczych Straży Pożarnych, dla kół gospodyń wiejskich, dla szkół i tak dalej.
Bardzo dziękuję w takim razie za dzisiejszą rozmowę.
Bardzo dziękuję.